Hiszpański trop. Witam serdecznie wszystkich Państwa w cyklu Felietony z drugiej strony. W Parlamencie Europejskim zakończyły się wakacje. Tuż przed udaniem się na odpoczynek bohaterscy europosłowie jednej z 20 komisji tam funkcjonujących, mianowicie Komisji LIBE, czyli Wolności i Swobód Obywatelskich, przygniatającą większością swych członków przegłosowali raport o stanie praworządności w Polsce. Uf, który to już z kolei, aż trudno zliczyć. Tradycyjnie europosłowie PO byli za, europosłowie PiS przeciw. Ci drudzy próbowali rzutem na taśmę jakieś poprawki wnosić, tłumaczyć, że poruszane w tekście kwestie należą do wyłącznej kompetencji państw członkowskich i tak dalej, i jak zwykle zostali przegłosowani. Rezolucję przyjęto, a po wakacjach, czyli już za kilka dni, zajmie się nią już cały Parlament Europejski. Wstępnie już ma taki punkt wpisany w swojej agendzie. Można się spodziewać powtórki spektaklu. Wprawdzie tego typu raporty i rezolucje nie mają żadnej wiążącej mocy prawnej, ale jest ich już za dużo i co gorsza, pokazują mój kraj w Europie w złym świetle. Mogą też przyczynić się do blokowania Polakom funduszy. Temu należy skutecznie przeciwdziałać, tam na miejscu, w Brukseli i Strasburgu. Podobnie jak od lat czynią to inne delegacje narodowe. Niestety, w polskim wydaniu nieustannie obserwujemy amatorszczyznę podszytą pseudopatriotycznymi melanżami. Trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę na sprawy podstawowe, techniczne, personalne oraz powiązania politycznych interesów opartych na zasadzie oddawania przysług, a te bardzo często biegną w poprzek grup politycznych. Po pierwsze, żaden raport ani rezolucja Parlamentu Europejskiego nie fruwa w próżni. Ma swojego autora i zarazem promotora. W przypadku wspomnianego raportu, jak i wcześniejszego, krytycznego wobec Polski, jest obecny przewodniczący Komisji LIBE Juan Fernando López Aguilar. To hiszpański socjalista, profesor prawa konstytucyjnego, wcześniej minister sprawiedliwości w rządzie Zapatero. Jest on nie tyle euroentuzjastą, co, excusez-moi le mot, eurofanatykiem. Znam go osobiście i wiem, że jest jeden temat, który niemal w każdej sytuacji wyprowadza go z równowagi. To kwestia Katalonii. Osobiście przetestowałem to powielokroć podczas naszych wspólnych z nim wojaży, nie tylko po Brukseli, ale również po krajach azjatyckich. Przez wiele lat mieszkał on w tym samym hiszpańskim hotelu co ja. Widywaliśmy się codziennie. Przeżywał on wewnętrzne burze, frustracje.
Z jednej strony jako Hiszpan uważał, że Katalończycy dążący do separacji łamią hiszpańską konstytucję i trzeba temu przeciwdziałać. Z drugiej, jako szczery Europejczyk, musiał dostrzec, że Parlament Europejski wbrew stanowisku rządu hiszpańskiego wziął ich stronę i uznał wybór trzech katalońskich separatystów jako posłów do Parlamentu Europejskiego. W Hiszpanii wymierzono im wieloletnie kary więzienia, a Europejski Trybunał Sprawiedliwości orzekł, że władze hiszpańskie powinni im umożliwić skuteczne sprawowanie mandatów europosłów. Słowem, w Hiszpanii grozi im więzienie, a w Brukseli przebywają na ciepłej politycznej emigracji, chronieni przez Unię Europejską. A dodajmy, hiszpański socjalista stojący na czele Komisji Wolności i Swobód Obywatelskich promuje raport o zagrożeniu praworządności nie w Hiszpanii, a w Polsce. Aż prosi się więc o połączenie kwestii. Nie należy skupiać się na obronie i wyświechtanej argumentacji. Trzeba przekierować piłkę na teren Hiszpanii. Katalonia i obrona praworządności w tym kraju. Taki raport natychmiast powinni skroić polscy europosłowie. Powinien zaczynać się on od przypomnienia artykułu 2 Traktatu Lizbońskiego. Unia opiera się na wartościach poszanowania godności osoby ludzkiej, wolności demokracji, równości państwa prawnego, jak również poszanowania praw człowieka, w tym praw osób należących do mniejszości, na przykład mniejszości katalońskiej. Koniecznie trzeba też podeprzeć się Kartą Praw Podstawowych, jej artykułem 21, gdzie czytamy: zakazana jest wszelka dyskryminacja ze względu na poglądy polityczne lub wszelkie inne poglądy. Taką rezolucję należałoby zgłosić i szukać poparcia koalicjantów. Wbrew pozorom znajdzie się ich wielu. Polityczne rozhuśtanie tej nieco zapomnianej sprawy może zakołysać całą Unią Europejską. Decydenci unijni będą musieli ważyć, czy uchwalamy którąś z kolei rezolucję w sprawie Polski, czy wyciszamy spory w całej Unii. Nawet jeśli nie uda się zebrać większości europarlamentarnej, to nagłośnienie medialne zrobi swoje. Na przykład konieczność tłumaczenia się przed kamerami wielu stacji europejskich przez hiszpańskiego autora rezolucji na okoliczność Katalonii. I na koniec, last but not least, hiszpańskiego szefa komisji LIBE szczerze nie znoszą bardzo ważni niemieccy europosłowie z największej frakcji politycznej, tej, w której jest Platforma Obywatelska. Koleżanki i koledzy, eurodeputowani, ruszcie się. Trzeba rozmawiać z europosłami innych krajów. Wiem, co mówię. Nie teoretyzuję.
Ładnych parę lat temu pomogłem zablokować w Parlamencie Europejskim antyhiszpańską rezolucję. Prosił mnie o to szef grupy Hiszpanów z Europejskiej Partii Ludowej, Mayor Oreja. Notabene wcześniej był on ministrem spraw wewnętrznych w rządzie Jose Aznara. Rezolucja uderzała w ich rząd. Przeprowadziłem więc wiele rozmów. Sprawozdawcą tejże rezolucji był wówczas Polak, który po kilku moich wyjaśnieniach sam zagłosował na sesji plenarnej w Parlamencie Europejskim przeciwko własnej rezolucji, która ostatecznie upadła. Może więc warto choć spróbować i wejść na ten hiszpański trop? Zachęcam, europosłowie rodacy, do pracy. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.